Jestem w drodze do najniebezpieczniejszej dzielnicy w Paryżu i przyznam się, że trochę się cykam. Jestem na przedmieściach Paryża, a dokładnie w CLICHY-SOUS-BOIS. Jedna z no-go zones Paryża. Przy okazji załapałem się na prawdopodobnie turecki tutaj ślub. Przyznam się wam, że nie jest tu łatwo nakręcić filmik. Wszyscy na mnie patrzą. Naprawdę muszę co chwilę chować smartfona. A negatywna historia tego osiedla zaczęła się po śmierci dwojga młodych ludzi w roku 2005. Przez 20 nocy z rzędu doszło do zamieszek publicznych i bitew ulicznych tutaj na tym osiedlu. Na parkingach przed blokami znajdują się rozkradzione, spalone, porzucone samochody. Muszę przyznać, że wygląda to gorzej niż myślałem. Normalnie katastrofa.
Podczas zamieszek w 2005 roku uczestnicy strzelali ostrą amunicją. Jak tu widzicie, w tych busach i różnych samochodach mieszkańcy przechowują różne rzeczy, które po prostu nie mieszczą się w mieszkaniach i tak dalej. Podczas zamieszek zostały podpalone setki samochodów tutaj na osiedlu. To właśnie w tym miejscu rozpoczęły się zamieszki w podparyskim miasteczku CLICHY-SOUS-BOIS. Następnie doszło do zamieszek w kilku francuskich miastach. To miasto charakteryzuje się wysokim bezrobociem i przestępczością. A teraz spróbuję wejść na klatkę schodową. Szok, jak to wygląda. Jakby to całkiem niedawno wszystko się paliło. Brudne ściany, smród. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. A tu zobaczcie, została używana broń palna. Tutaj ktoś się odlał. Słyszałem jakieś głosy. A za chwilę będę wychodził stąd. Wszędzie leżą śmieci. Tak wygląda pierwsze piętro. O, ale tutaj pachnie na... Wiecie co? Chyba tutaj wszyscy robią po kątach. Jest winda, ale ja bym tą windą tutaj raczej nie jeździł.
Ta klatka to szok. Według policji w nocy 7 listopada 2005 roku podczas najgorszej w historii Francji nocy zamieszek spłonęło 1400 samochodów i liczne budynki od przedszkoli po sklepy spożywcze i takie właśnie bloki, w którym ja się teraz znajduję. Słyszałem jakieś głosy na klatce, dlatego zaraz się stamtąd zmyłem, ponieważ zazwyczaj, aby tutaj nakręcać jakiś film czy coś takiego, trzeba mieć zezwolenie i tubylca jako przewodnika. Ja tu nikogo nie znam, ale i tak się odważyłem wejść na klatkę, żeby wam pokazać, jak naprawdę wyglądają przedmieścia Paryża. Tak wyglądają drzwi wejściowe do mieszkania. Muszę się wam przyznać, że to jest chyba najtrudniejszy filmik, który dotychczas kręciłem. Mam takie wrażenie, że jestem tutaj ciągle obserwowany. To miasto sprawia wrażenie całkowicie odizolowanego od Paryża, czy nawet od Francji. Na elewacjach tych bloków widać zniszczenia po pożarze wielu mieszkań. Mówię wam, że jeszcze nigdy nie musiałem tak często chować smartfona, żeby mnie tutaj nikt nie pogonił. A to zobaczcie, gym przed blokiem dla chłopaków, żeby mogli trochę poćwiczyć. Dla mnie to najgorsze bloki, jakie w moim życiu widziałem, naprawdę. Możliwe, że w tych blokach jeszcze od czasu do czasu trochę poprzemywają podłogi, ale poza tym nic już się tutaj nie naprawia. Myślę, że kiedyś zburzą to wszystko tu.
I oni nawet mają tutaj osiedlową galerię. Za chwilę tam wejdę, zobaczę, jak wygląda. Dzisiaj jest niedziela. Ciekawe, czy będzie otwarta. W tym miasteczku mieszka 28 tysięcy osób i większość z nich właśnie w tych blokach, które widzicie za mną. Tak wygląda przedszkole, które znajduje się naprzeciwko jednego z bloków i na pewno tutaj mieszka sporo dzieci. Także jest tu podobna historia jak w Könbergu, jak oglądaliście ten filmik z Niemiec. Wybudowali kiedyś takie osiedle dla pracowników tutaj, którzy mieli sobie w spokoju i w ciszy tutaj mieszkać pod Paryżem, ale coraz więcej osób ze środowisk migracyjnych przeprowadzali się na przedmieścia, ponieważ życie w centrum Paryża stało się dla nich po prostu za drogę. No i teraz tak tutaj po kilkunastu latach wygląda. Widziałem przed chwilą, że jeden gościu tutaj wchodził. To jest jakby wejście do tego centrum handlowego, jedno z wejść. Chyba kiedyś to była hala garażowa, ale teraz to tam same jakieś porzucone samochody stoją i mnóstwo śmieci. Ten sklep chyba jest otwarty. Zobaczcie, sklep meblowy. No dobra, ale tędy chyba nie przejdę do centrum handlowego. Muszę poszukać innego wejścia. Tak wygląda główne wejście. Idziemy zobaczyć, jak wygląda francuskie centrum handlowe.
Musicie wiedzieć, że tutaj w tej dzielnicy 50 do 80% osób jest bezrobotnych. I tak właśnie wygląda to centrum handlowe. Ludzie, którzy tu mieszkają, oferują również różne usługi, takie na przykład jak naprawa samochodów. Widziałem przed chwilą na parkingu, że właśnie ludzie naprawiali sobie samochody i tak dalej. A niektórzy sprzedają nawet, jak widzieliście, pokazywałem wam na szorcie, na Champs-Élysées, w wózku takim tutaj ze sklepu, kasztany lub inne rzeczy. Po prostu sprzedawali te rzeczy turystom. Do tej tak zwanej no-go zone nie przyjeżdża nawet policja. Ludzie muszą sami rozwiązywać swoje problemy między sobą. Jak tutaj spaceruję, to czuję, że istnieje tutaj naprawdę silna wspólnota. Pomaga się nawzajem. Jeden naprawia drugiemu samochód, a inny naprawia mu jakieś tam meble czy coś takiego, czy pomaga po prostu w domu coś naprawić. Czasem w małych mieszkaniach mieszka tutaj 6 do 7 osób i nikt z nich nie płaci żadnego czynszu. Siki lub odchody na korytarzach są tutaj normalnością, jak widzieliście. Wielu mieszkańców mieszka tu po prostu na dziko, nielegalnie, bez jakichkolwiek dokumentów. Czytałem gdzieś, że każdy z tych bloków ma jednego jakby bossa, a reszta mieszkańców musi dla niego pracować.
Nie mogę powiedzieć, czym ci ludzie się zajmują, ale na pewno muszą dla tak zwanego zarządcy pracować, żeby tutaj spokojnie sobie mieszkać. Ludzie w tym bloku muszą trzymać się razem, pomagają sobie nawzajem i kupują też tutaj, robią lokalne zakupy.
Donc sini b'a photo ta ka bila i ma.
Nie chciałem wchodzić do sklepu, ponieważ ten gościu tak na mnie podejrzanie patrzał. Nie jestem lokalcem, a jak mówię, ludzie nie chcą być tu rozpoznawywani, dlatego lepiej tam w środku po prostu nie nagrywać. I z tego powodu, że ludzie nie chcą być rozpoznani, nie ma żadnych nazwisk, numerów i tak dalej na drzwiach ani na skrzynkach pocztowych. I to tyle na dzisiaj tutaj spod Paryża, dokładnie z CLICHY-SOUS-BOIS. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to dajcie nam łapę w górę, subskrybujcie nasz kanał i komentujcie na ten temat, co myślicie o tych tutaj, o tym getto. A na dzisiaj życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia. Hej!